Cześć, witam wszystkich gorąco. Kolejny odcinek z Pokemon Go. Dzisiaj po raz kolejny w Parku Chorzowskim. Mam też jeden dodatkowy odcinek nagrany z Soshibo, ale to będzie prawdopodobnie dnia jutrzejszego bądź za dwa dni. Pierwsze pytania, bo generalnie chcę to takie wprowadzenie tutaj nagrać. Jestem w sumie w tym parku, bardziej bym powiedział w lesie. Oczywiście tutaj mamy na froncie już na widoku lury, do których zmierzamy. Generalnie plan jest taki, słuchajcie, już długo, długo wam opowiadałem, że chcę w końcu te jajka sobie wykluć, dziesięciokilometrówki. No i wiecie, cały czas próbowałem, że tak powiem, z tych pokestopów zdobywać nowe, może jeszcze kolejne dziesięciokilometrówki dolecą, natomiast same dwójki i piątki wypadały, więc dzisiaj sobie em, wrzucimy. E, zapomniałem chyba kupić, tak, chyba zapomniałem sobie kupić tych inkubatorów, więc będziemy musieli sobie zakupić inkubatory, ale dodatkowo jeszcze e, powiem Wam o jednej ważnej rzeczy, ponieważ e, planowana jest aktualizacja, e, planowana jest aktualizacja do, do Pokemonów, tylko że oczywiście nie wiadomo kiedy i nie wiadomo, jak to dokładnie będzie wyglądało. E, jest coś takiego, raczej będzie coś takiego wprowadzonego, że będziecie mogli wybrać jednego Pokemona, który będzie Wam towarzyszył, podobnie jak na przykład Pikachu towarzyszył w bajce, w kreskówce Ashowi i na przykład jak było to w grze, czyli w grze też mogliście jakiegoś poksa sobie wziąć, który za wami po prostu chodził. On będzie widoczny, on będzie widoczny generalnie obok waszej postaci, jeżeli wejdziecie w tym miejscu. Jeżeli wejdziecie w to miejsce, to on za wami, czy tam obok was będzie widoczny. Podobno podczas gdy on będzie normalnie wam towarzyszył, będzie wam też rzucał cukierki co jakiś czas, właśnie dla tego Pokemona. I to mnie zastanawia, czy to jest dobre i jak to będzie wyglądało, czy będzie można wszystkie Pokemony wybrać, bo od razu się nasuwa pierwsza myśl taka, żeby sobie Dragonite'a, Snorlaxa, wszystkie najlepsze jakieś Pokemony tam umieścić. A ja bym zrobił trochę inaczej, ja bym jakiegoś Charmandera wziął, żeby jakiegoś Charizarda kiedyś zrobić, czy, czy coś takiego. Generalnie przechodzimy od razu tutaj szybko do tych jajek. Spróbujemy je tutaj wstawić do inkubatorów. Chyba będziemy mieli wystarczającą ilość, więc wstawiamy, moi drodzy, pięć dziesięciokilometrowych jajek. Ja będę dzisiaj jeszcze tutaj szedł na lury. Mam nadzieję, że coś fajnego wypadnie. Jeżeli nic nie wypadnie, no to nic nie poradzimy. Natomiast byliśmy ostatnio z Soshibo testować po raz kolejny ten patent na tak zwanej wsi, czyli generalnie używanie incensa w miejscach, gdzie nie ma stałych pokestopów, nie ma stałych spawnów i nie ma pokestopów. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że całkiem spoko Wam się spodoba ten materiał, bo jest dosyć zaskakujący, ale to nie będę Wam zdradzał za dużo. Więc wstawiliśmy tutaj wszystkie, jak widzicie, jajka. Mamy pięć dziesięciokilometrowych i mamy chyba trzy piątki i dwie dwójki, albo cztery piątki. No jakoś tak. Nie, bo jest dziewięć jajek, no to będzie pięć dziesięciokilometrowych, trzy piątki, jedna dwójka. Tak to aktualnie wygląda. Co mogę jeszcze powiedzieć? Dzisiaj jest bardzo, bardzo gorąco. Zbierzemy sobie tutaj, w końcu mi się ładują te miniaturki. Zobaczcie, niedźwiedź. Niedźwiedź, idziemy pod tego niedźwiedzia. Muszę Wam go pokazać, bo w końcu mi się ładują te miniaturki pokestopów. To jest bardzo fajnie. Tu jest niedźwiedź. Proszę bardzo.
Taki oto niedźwiadek. E, too far away? Ale zebrałem. I jeszcze tu jest gdzieś drugi. Jeszcze tu gdzieś jest drugi niedźwiedź. Coś takiego. Czekajcie, ja chyba do niego się powinienem zbliżać. Kurde, nie wiem. Może go tutaj nie ma. Sprawdźmy. Tutaj... U, Growlithe gdzieś jest. Nie no, generalnie jeżeli chodzi o tego niedźwiedzia, może tych drugich niedźwiedzi już nie ma. No zobaczcie. Tutaj, tam są te jedne. W ogóle gdzieś Growlithe się pojawił. Kurczę, ciekawe w którym kierunku. I to jest właśnie to. To jest właśnie ta sytuacja, gdzie pokazuję wam się na nearby, czyli na tym radarze. E, o, macie tutaj drozdowate ptaki. Jakby ktoś nie wiedział, chodząc po parku może sobie przeczytać. To jest ta sytuacja, kiedy wam wyskakuje jakiś Pokémon na nearby i nie wiadomo, w którym kierunku iść. Przed chwilą mijałem takich trzech, czterech młodych chłopaków, którzy jechali na rowerze, wręcz pędzili. Trochę nawet niebezpiecznie, bo nie patrzyli przed siebie. Um, pędzili, bo coś tam krzyczeli, że jeszcze minuta, jeszcze minuta, bo on z lura. No i prawdopodobnie gdzieś coś się dobrego zespawnowało. Akurat może dał im ktoś informację z innego lura. Ale też jest taka sytuacja, że niektórzy się zbierają nagle i pędzą na drugi koniec parku, bo mają na tej aplikacji, tej radarowej, właśnie informację, że jakiś Pokémon się zrespił, nie? No, nie do końca to jest fajne, no ale co zrobimy. Dobra, moi drodzy, jak widzicie, Growlithe'a raczej tutaj nie ma. Będziemy, przede wszystkim, pójdę teraz sobie na lury. Jeżeli coś fajnego wypadnie, to oczywiście coś tam ponagrywam, coś tam zmontuję wam, bo na tych lurach ja nie chcę odpalać kamerki i tak dalej. Tam jest bardzo duży szum, tam jest bardzo, bardzo głośno, dużo ludzi i wiadomo, o co chodzi. Dodatkowo jeszcze co chciałem powiedzieć. Dużo osób się pyta, od razu się zapytały młode osoby, jak się zaczął rok szkolny, czy będą regularnie wsadzane, wsadzane, wrzucane, wrzucane odcinki na YouTube'a. Oczywiście będą regularnie. To, że zaczął się rok szkolny, to nic nie zmienia. Ja generalnie, niezależnie czy, mam, czy są wakacje wasze, czy, czy nie ma wakacji, czy są święta, czy nie ma świąt, w ten sam sposób będę, że tak powiem, pracował, będę to nagrywał. Jedyna różnica jest taka, że może się będą pojawiać nie codziennie, tylko co dwa dni. Dzięcioł. Kurde, dzięcioł tutaj zapukał. No dobra. Będą się pojawiać nie, nie, nie codziennie, tylko chyba co dwa dni. Z tego powodu, że teraz już coraz ciężej mi jest się wyrwać. Trochę, trochę tak mam takich obowiązków, że tak powiem, z datami związanymi. Muszę kilka spraw dopiąć do, do końca. I dodatkowo jeszcze troszkę mniej ludzi ostatnio jeździ, już nie wszędzie te lury są podpalane, to znaczy tutaj na Ślimaku zawsze, ale mam nadzieję, że Wam się spodoba. No i co? Codziennie gdzieś około dziesiątej będzie wstawiony odcinek. Może zastanowię się, czy go nawet nie później wrzucać, bo Wy i tak o dziesiątej to jesteście na przykład w szkole, tak? No chyba że oglądacie w szkole, ale to wolałbym, żeby po szkole to było żeby to było oglądane po szkole. No i tyle. Dobra, moi drodzy, idę na te lury. Tam jest kierunek. Usiądę tam, połapiemy coś i miejmy nadzieję, że dzisiaj coś fajnego wypadnie. Bo jeżeli nie, to ja już nie wiem. Nie chcę wam zdradzać za dużo, co odnośnie tego insensa gdzieś tam na, że tak powiem, końcu świata nam z Soshibo wypadło, ale a to się dowiecie. To zobaczycie niebawem u niego i u mnie na kanale. dziesięciokilometrówki będę wam reportował. A nie, kurde! Patrzcie, właśnie, jajko się wykluwa. Ja pierdzielę, ja zapomniałem jeszcze o najważniejszym. Zapomniałem o tym, że jajko się wykluje, jest Starmie. I jeszcze zapomniałem o takiej ważnej rzeczy, że, moi drodzy, my... Kurczę, przecież ja miałem to na... od razu wam o tym powiedzieć. Odpalamy jajko, bo ja teraz sobie pójdę łapać Pokemony, to też mi trochę expa podleci. Kurczę, jasne, że tak. Patrzcie, bo jest taka sprawa. Ostatnio kilka bardzo fajnych poksów mi wypadło. I na Intensa zrobiliśmy, znaczy bardzo fajnych poksów, bardzo generalnie dużo, dużo candy mam. I chciałem zrobić ewolucję, ale teraz patrzcie, jaka jest sytuacja. Mamy Bellsprouta, sto dwadzieścia, on jest osiemset czterdzieści sześć. osiemset czterdzieści sześć Bellsprout. Tego sobie stransferujemy. Dobra. Patrzcie teraz. Teraz zrobimy coś, co chciałem już zrobić chyba tydzień temu. Mamy tak, Weepinbella tysiąc dwieście trzydzieści dziewięć. Ile on ma? Dobra. Robimy coś takiego. Zjeżdżamy do Bellsprouta. Mam kilka Pokemonów, które po prostu chcę tutaj wyewoluować w tym momencie. E, robimy tego Bellsprouta. Zobaczymy, jaki Weepinbell wyjdzie. Proszę bardzo. Zrobimy sobie pierw ewolucję właśnie tego. I zobaczymy, e, czy nam się uda uzyskać jakieś bardzo wysokie C P. Jeżeli nam się uda uzyskać wysokie C P, tysiąc dwieście, tysiąc trzysta, nie wiem jaki on ma przelicznik, ale chcę Victreebela zrobić takiego nowego. Kurczę, dawaj, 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 pokaż ten przelicznik. tysiąc trzysta dziewiętnaście. Dobra, tysiąc trzysta dziewiętnaście. Idziemy na sam dół. tysiąc trzysta dziewiętnaście, to ma tysiąc dwieście trzydzieści dziewięć i zobaczymy, jaki ma pasek jeszcze C P. Nie, czyli tysiąc trzysta dziewiętnaście. Robimy Evolve. To będzie dobre. To teraz powinno wyjść duże. Będzie chyba dobre. Tak mi się wydaje. Dokładnie. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dwa. To jest całkiem dobrze. Ostatnio, ostatnio właśnie znalazłem... Teraz tu jest jakiś Victreebel. Nie, ostatnio gdzieś znalazłem około dwóch tysięcy. Zrobiłem go około dwóch tysięcy, a to było całkiem spoko. Generalnie tym razem jeszcze zostaje jedna rzecz. Bo zostaje jedna rzecz. Muszę teraz zobaczyć, czy tutaj jakiegoś Bulbazaura będę mógł zrobić. Chyba nie. sześćset siedem. sześćset siedem to jest słabo dosyć, ale będzie można chyba. A w ogóle tu wam pokażę, jest jakiś kurde budynek i ziemniaki leżą. Wstęp wzbroniony. Uwaga, wstęp wzbroniony. Nie wolno, a ja tutaj będę stał. Yy, pojawił się, kurde, Bulbazaur, ale Bulbazaura chyba nie mogę, ponieważ tutaj mamy sześćset siedem i mamy siedemdziesiąt dwa razy Candy. To jest trochę mało. Mamy Charmandera, którego ostatnio w Charmelona zrobiliśmy. Yy, to nie będziemy z tym działać. Kurczę, Dratini, Dratini. Tak patrzę się w kamerę. U, właśnie, Eevee. Moi drodzy, robimy Eevee, która ma osiemset C P. No to zobaczymy teraz, co wyskoczy z tej Eevee, która ma osiemset C P. Jeszcze będę musiał iść na te lury. Kurczę, bo będzie, bo będzie ciemno i już nic z tego nie wyjdzie. Czy będzie Vaporeon? No, to będzie dwa tysiące przynajmniej. To przynajmniej dwa tysiące. To nie wiem, czy dwa tysiące czterysta nawet nie może wskoczyć tutaj. To jest chyba najwyższe. Nie, dwa tysiące sto dwadzieścia, ale mamy hydropompę i water gun. Także łapka w górę, moi drodzy, na pewno idzie dla tego. siedemset dziewięćdziesiąt cztery. To jeszcze zrobimy sobie Eevee na siedemset dziewięćdziesiąt cztery. Patrzcie, jakie drzewo tu jest. Tutaj coś zjadło to drzewo. Ono już od spodu. Kurczę, już jest puste. Ono jest całkowicie puste. O, mamy Flairona. Tu chyba kiedyś w ogóle był jakiś, nie wiem, restauracja, może coś takiego. Co ciekawe, co tam w środku jest. E, wolę tam nie patrzeć. Wolę tam nie patrzeć. Dobra, Eevee, tutaj mam Flareon, Electabuzz to ostatnio pokazywałem, Ekans. Chcieliście, żebym sprawdził, oczywiście to nie działa, moi drodzy. Przemiana Ekansa po zmianie nazwy na coś tam Mew One. Nie wierzcie, moi drodzy. Jakby to działało, to by już każdy tego Pokemona miał i każdy by to nagrał na YouTubie. To po prostu nie działa. Więc nie dajcie się nabrać, bądźcie troszkę bardziej ogarnięci. E, jeszcze mamy Ivysaura. A, e, pytaliście, jak to wygląda z tym, z Gyaradosem. Mamy dwieście osiemdziesiąt sześć, czyli brakuje mi jeszcze tutaj ponad sto. Em, ponad sto jeszcze brakuje i dodatkowo to jest sto czterdzieści pięć z jajka. To jest bardzo ważne, bo on wtedy ma dużo większe I V. E, Koffinga nie mogę niestety zrobić. E, jeszcze mamy tak, Magnemite to musi poczekać. mister Mime oczywiście nie może ewoluować. E, mamy Ninetalesa tego słabszego. Persjany tutaj mamy strasznie dużo tych. Mm, Pikachu pięćset dwanaście. Niestety nie możemy z tego zrobić. Poliwaga. E, aktualnie zbieram tutaj do ostatniej formy, ponieważ też nie mam ostatniej, jak się nazywa? Poliwhirl? Poliwag, Poliwhirl i, i coś tam. I ta trzecia już zapomniałem. Ale tej trzeciej właśnie nie mam, także zbieram. Yy, jeszcze, jeszcze chodzi tak, Snorlaxy tu są takie słabe. Niektórzy mówią, żeby sobie tego słabego wywalić, ale ja sobie go zostawiam. Mamy Squirtle, mamy Staryu, Starmie, bla bla bla. Victreebely mamy, Victreebele mamy takie trzy konkretne. Yy, mamy Vulpixy, mamy Wartortla, dużo Weedlów, które będę oczywiście ewoluował. No i tyle. Moi drodzy, idę teraz w kierunku, idę w kierunku lurów.
Idziemy. Którędy się tu idzie? A, w ogóle tutaj teraz chyba odświeżyli. Chyba odświeżyli ten taki skate snow park. E, przemalowali troszkę, bo to już było takie stare, brzydkie. Jak się na to patrzyło, to się miało wrażenie, że to zaraz zgnije. Także tutaj już wam pokazuję. O. Porobili to, przemalowali. Także takie brązowo-żółte są teraz te wszystkie, że tak powiem, rampy. Dużo fajniej to wygląda. Coś takiego. Także jak ktoś kiedyś, moi drodzy, będzie chciał, to tutaj będzie można chyba przyjechać sobie w zimę na desce, pojeździć, porobić sztuczki. Dobra, idę na tego lura, moi drodzy. Także jakby co, to do zobaczenia, do usłyszenia. Kurczę, moi drodzy, ulewa jak skurczybyk. Mówię wam, co się wydarzyło. Jeżeli chodzi o lury, nic fajnego nie wydropiło. Podobno dzisiaj prędzej jeszcze, powiedzmy godzinę przed tym, niż się pojawiłem, były jakieś Dragonite'y, były Snorlaxy, ale podobno gdzieś nie na lurach, tylko dalej. Patrzcie, no straszna ulewa się zrobiła, strasznie leje. Ja już teraz nie jestem w Chorzowie, już troszkę odjechałem, ale okropna burza się zrobiła na tym lurze, wszyscy pouciekali, bardzo niebezpiecznie zresztą się zrobiło. Był taki gościu, który się zawinął w śpiwór, chyba był lekko, wiecie, że tak powiem, zmęczony i nie wiem, czy on się obudził. Mówiliśmy na niego Snorlax. Leżał jakiś taki zmęczony pewnie, bo taki upał był cały dzień. No i cóż, wszędzie błyska, moi drodzy. Ja się biorę po prostu za jazdę do domu, uciekam. No nic, no przepraszam, miałem nadzieję, że dzisiaj będą jakieś fajne lury, dropy, będą jakieś fajne okazy, a tu się okazuje, że pff, nic. Więc mam nadzieję, że jutrzejszy odcinek, jutro powinien się pojawić odcinek na moim kanale oraz na kanale Soushibo, także zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja uciekam, trzymajcie się, do zobaczenia, moi drodzy, i miłego dnia w szkole czy tam w pracy, ale wy już to pewnie oglądacie po. Chyba że ktoś w pracy ogląda albo w szkole. Cześć.